Cześć traderzy i traderki, z tej strony Chris B T F D T V. Zapraszam do cotygodniowej analizy weekendowej kryptowalut, indeksów amerykańskich, walut oraz złota. Na początku chciałbym poprosić o subskrypcję, łapkę w górę, komentarze i pytania pod filmikiem. Także zaprosić Was do zrzutki na raport Larry'ego Williamsa. Jest to trader z wieloletnim doświadczeniem, znający się na cyklach koniunkturalnych i co roku, na początku roku, czy też pod koniec roku wypuszcza swój raport, który bardzo celnie przewiduje trendy na cały rok. Przejdźmy teraz do kalendarza ekonomicznego na przyszły tydzień. Przyszły tydzień oczywiście jest tygodniem świątecznym, więc większość rynków w trakcie świąt nie działa. Rynek amerykański w poniedziałek o godzinie szesnastej publikuje wskaźnik zaufania konsumentów według Conference Board, a we wtorek w Wigilię sprzedaż nowych nieruchomości również o szesnastej i dodatkowo dwudziestego szóstego grudnia też będzie raport na temat zdeklarowanych wstępnych bezrobotnych o czternastej trzydzieści i o godzinie siedemnastej zapasy ropy naftowej. A więc dwudziestego szóstego grudnia w drugi dzień świąt rynek amerykański działa. Przejdźmy teraz do analizy Bitcoina. W zeszłym tygodniu na decyzji F O M C w sprawie stóp, obniżenia stóp procentowych spory spadek spowodowany według analityków tym, że Fed zapowiedział zmniejszenie ilości cięć stóp procentowych w przyszłym roku, więc wzrost ceny kapitału, można powiedzieć, i dlatego większość z rynków spadła dosyć znacznie, w tym Bitcoin, który jest, prawda, taką kontrą do rozwadniania walut tradycyjnych, więc no tutaj Bitcoin dosyć mocno oberwał No i tutaj bronimy znowu poziomu około dziewięćdziesiąt cztery tysiące sześćset dwadzieścia siedem. Nawet tutaj w piątek spadł poniżej tego, tego poziomu, ale został wyciągnięty, no ale widać, że tutaj znowu tańczy na tym poziomie. Jeżeli spadnie poniżej tych dziewięćdziesięciu czterech tysięcy sześćset dwadzieścia siedem, kolejnym poziom jest tutaj dziewięćdziesiąt tysięcy siedemset trzydzieści sześć, no i dalej. Może sobie tutaj pena otworzę, żeby móc rysować. No i dalej tutaj mamy tu poniżej tego poziomu, oczywiście z kilkoma przystankami po drodze. Tutaj tą bardzo słabą strukturę. Widać tutaj cienki wolumen, więc jest ryzyko pogłębienia spadków do siedemdziesiąt trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Tak to wygląda na wykresie dziennym. Zobaczymy jeszcze czterogodzinowy. Możemy tutaj sprawdzić sobie, jak to wygląda na FIBO. Korekta trzydzieści osiem przecinek dwa procent i dalsze spadki. Jeżeli tutaj byśmy zatrzymali na tym poziomie, no to tu byśmy mieli wyższy dołek, wyższy szczyt, tu wyższy dołek, więc no jest szansa, że tu jeszcze skorygujemy ten, ten spadek do, do powiedzmy gdzieś w okolice stu tysięcy, tutaj do tego poziomu. Przejdźmy teraz do... Podobnie się dzieje na innych kryptowalutach, więc przejdźmy teraz do Nasdaqa. Nasdaq na wykresie dziennym. Tutaj też mocny zrzut na środowej decyzji F O M C. Moim zdaniem to też jest spowodowane tym, że tutaj fundusze de-, delewarują się, bo tym mocnym okre-, okresie prezydenckim, prawda, realizują zyski, więc nie jest to dzi-, nic dziwnego. W tej chwili tutaj jesteśmy na oporze na poziomie dwadzieścia jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć.
Wsparciem jest październikowy szczyt był tutaj, to ten usunę. To nie był, to był wcześniejszy szczyt. Ale tutaj jest wsparcie właśnie na tym poziomie dwadzieścia jeden tysięcy trzysta pięćdziesiąt cztery. Tu jeżeli to, to wsparcie padnie, to yy, idziemy w kierunku grudniowych yy, dołków. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie czterogodzinowym. Mocny zrzut. Zobaczymy, jak to na FIBO wygląda. Więc pięćdziesiąt procent zniesienia i już tutaj mm, zrobiliśmy wyższy dołek. Przepraszam, znowu wyższy szczyt. Tu jest wyższy szczyt w stosunku do tego szczytu. I teraz myślę, że ciekawym miejscem tutaj na wejście w longi byłby właśnie poziom dwadzieścia jeden tysięcy trzysta pięćdziesiąt około. Tu jeżeli byśmy spadli do tego poziomu, gdzie tutaj widoczne jest wsparcie, to mielibyśmy odwróconą głowę z ramionami, prawda? Głowa, lewe, prawe ramię. No i stąd moglibyśmy pociągnąć wyżej. Tu oczywiście opór na tym dwadzieścia jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć, ale jest możliwa nawet korekta tutaj do, pod te zamknięcie tej, tej luki całej do około dwadzieścia dwa tysiące dwieście. To jest całkiem możliwe. Myślę, że w styczniu, styczeń tradycyjnie mocnym miesiącem, więc nie zdziwiłbym się, gdybyśmy jeszcze tutaj mieli tą korektę spadków. Z raportu do Larry'ego dowiemy się, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, o cykliczność rynków, czy, czy przejdziemy już w, tre-, w trend spadkowy. Trochę tutaj pachnie tym, tym trendem spadkowym po tej e, dużej czerwonej świecy. Przejdźmy teraz do S P pięćset. Tu jest podobna sytuacja. Trzymamy się teraz powyżej sześciu tysięcy. Jeżeli się utrzymamy powyżej sześciu tysięcy, to kolejnym celem jest sześć tysięcy pięćdziesiąt. Jeżeli spadniemy, to celem jest pięć tysięcy dziewięćset sześć, około pięć tysięcy dziewięćset, prawda? Tutaj te wcięcia w profilu. Zobaczmy, jak to wygląda na wykresie czterogodzinowym. Myślę, że tutaj będzie to wyglądało podobnie jak, jak na Nasdaqu. Może nawet S P pięćset jest, y, troszeczkę mocniejszy. I tu podobnie, jeżeli byśmy spadali poniżej tutaj tego październikowego szczytu na y, około sześć tysięcy dolarów, to, to wtedy dobrym momentem wejścia były tu, by tu właśnie te poziomy pięć tysięcy dziewięćset sześć. Oczywiście nie są to grudniowe dołki, grudniowy dołek jest tutaj. Zróbmy tak. OK. Dow Jones. Tylko rzućmy okiem. Tu podobnie jest szansa na, na utrzymanie się powyżej czterdzieści trzy tysiące dwieście czterdzieści pięć. No i korekta tego dużego spadku na, na Dow Jonesie. Tutaj doszliśmy teraz do trzydzieści osiem przecinek dwa, a tutaj z tej korekty, gdzie by był zasięg tej korekty? No tak, sześćdziesiąt jeden i osiem, gdzieś tutaj. Tu na tym poziomie było trzydzieści osiem przecinek dwa, a zobaczymy sobie jeszcze S P pięćset. Tu by była siedemdziesiąt osiem i sześć na tym poziomie, tu się zgrywa, a na Nasdaqu Korekta tych, tego odbicia też tu się mniej więcej zgrywa z tym poziomem siedemdziesiąt osiem i sześć. A tu, nie, przy tu jest sześćdziesiąt jeden i osiem ten poziom, o którym wam mówiłem. dwadzieścia jeden trzysta pięćdziesiąt cztery. Tu jest sześćdziesiąt jeden i osiem, więc tu jest duża konfluencja. Wyższy, wyższe szczyty, wyższe dołki. Jeżeli byśmy to zrobili, to moglibyśmy zacząć pchać do góry. Ale generalnie moim zdaniem tu będzie ciężko kontynuować te, te wzrosty na dłuższą metę. Zobaczmy, jak wygląda indeks dolara. Indeks dolara wybił kolejny szczyt, no, czyli mocny dolar powoduje spadki na innych walorach. Euro U S D, no euro tutaj można powiedzieć tańczy na poziomie jeden przecinek zero trzy, teraz odbitka. Po tym sporym spadku korekta do tego właśnie poziomu wsparcia, który teraz stał się podłogą, do jeden zero cztery i możliwa kontynuacja spadków tutaj już w kierunku, no myślę, że parytetu, czyli jeden, jedno euro za jednego dolara. Tak to wygląda tu, że jeżeli tutaj te słabe dołki padną, to idziemy na jednego dolara. Euro P L N, no złotówka jest tutaj nad wyraz mocna. Cały czas tutaj w tej, tej konsolidacji między cztery trzydzieści siedem, tak, to jest tak, cztery trzydzieści siedem a cztery dwadzieścia pięć, aczkolwiek tutaj flirtuje z tym poziomem cztery dwadzieścia pięć, niewykluczone dalsze spadki.
Gdzie tutaj by mogło to spadać? Gdzieś tutaj pewnie w te okolice cztery szesnaście. Nie jest to dobra informacja dla eksporterów. Dolar do polskiej złotówki. No jeżeli tak to by się skończyło, to dobry moment wejścia, prawda? Lewe ramię, głowa, prawie ramię. Jeżeli tutaj byśmy kontynuowali ten spadek do cztery zero pięć, a nawet cztery zero trzy i cztery zero trzy by pękło, no to jedziemy na cztery, cztery złote. Więc no złotówka mocna na tle innych walut, dlatego że tutaj indeks dolarowy jest, jest właśnie silny, a i złotówka również. I na koniec złoto. No złoto moim zdaniem już weszło w trend spadkowy. Tutaj może weźmiemy ty- na tygodniówce, może to będzie lepiej wyglądało. Może nie jest to takie wyraźne, ale moim zdaniem to jest właśnie głowa z ramionami. Teraz na jednodniowym. Tutaj była, no jeszcze tutaj ten poziom dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć broni tego trendu wzrostowego, ale tutaj przebicie tych, tych poziomów na dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć, no i odbitka, prawda, zmiana biegunów, ten poziom dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć, który, który był mocnym wsparciem, teraz zapewne stał się mocnym oporem. No i spodziewałbym się tutaj zejścia do tego poziomu dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt dziewięć, okolice właśnie tutaj tego punktu kontrolnego. No złoto też sporo wzrosło w tym roku, więc należy mu się odpoczynek.
Ale trwa se-, sezon na złoto, jeszcze są dwa trzy dni końcówki roku, więc tutaj może nas to zaskoczyć. Rzućmy jeszcze okiem na czterogodzinowy. No niby tutaj mamy, wartość rośnie do góry. Mamy wyższe szczyty, niższe dołki na czterogodzinowym. Wyższe, wyższe szczyty i wyższe dołki, tak. Więc jakbyśmy tutaj utrzymali, prawda, to ładnie i to, to możemy wrócić tutaj nawet do tego dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem. Tutaj jest, prawda, taka strefa balansu, ale generalnie wydaje mi się, że, że po, po odbitce to jednak przyszły rok wyjdziemy w jakąś, jakąś być może dłuższą konsolidację lub, lub nawet spadki. To wszystko z mojej strony. Życzę Wam zdrowych, wesołych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Do zobaczenia po świętach.